Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jeśli rozejrzycie się trochę naokoło, zauważycie, że nie jestem na Wyspach Kanaryjskich, jestem w Madrycie. Estoy en Madrid, en Madrid, en Madrid, jakkolwiek wolicie. Jestem w stolicy Królestwa. I jako że jestem w stolicy Królestwa, jeszcze w Parque del Retiro, która kiedyś była posiadłością królewską, a teraz jest parkiem publicznym, parkiem miejskim, to wydaje mi się to miejsce odpowiednie na to, żeby opowiedzieć wam, co by było, gdybym spotkał tutaj przez przypadek króla. Jak powinienem się do króla Felipe VI, czyli Filipa VI zwrócić. Ale nie tylko będziemy mówić o królach, bo raz, że monarchia być może nie za bardzo was interesuje, mnie ta obecna być może również nie aż tak bardzo, ale jeśli na przykład lubicie seriale historyczne i chcielibyście takie pooglądać po hiszpańsku, no to polecę wam przy okazji na przykład serial Isabel o Isabel la Católica, czyli o Izabeli Katolickiej, bardzo ciekawy serial, albo na przykład inne seriale jak Carlos el Rey Emperador, czyli Carlos Król Imperator, Król Cesarz, o Carlosie, o Karolu V. Bardzo ciekawy serial również. To możecie zauważyć, że w tych serialach oni wszyscy zwracają się do siebie jakoś dziwnie i mówią gramatycznie jakoś dziwnie. Jeśli oglądacie taki serial i usłyszycie Quería hablar con vos, quería hablar con vos, to nie znaczy, że ta postać przyjechała właśnie z Argentyny. Chodzi tutaj o to, że nie jest to voseo, takie jak w Argentynie obecnie, a jest to zupełnie coś innego i w tym odcinku właśnie rozszyfrujemy te wszystkie zwroty, nie tylko tytularne, nie tylko honoryfikujące daną osobę, danego monarchę czy arystokratę, ale również porozmawiamy o kwestiach gramatycznych. Zapraszam. Do monarchy, do króla czy do królowej tradycyjnie zawsze mówiło się majestad. Majestad, czyli dosłownie majestat. Można dodać, jeśli zwracamy się bezpośrednio do króla czy królowej, vuestra majestad, vuestra majestad, czyli wasza majestatyczność, wasz majestat lub su majestad. Su majestad w trzeciej osobie też może być. Odsuwa nas to nieco trochę od tego monarchy. Oczywiście my, zwykli robacy, nie możemy patrzeć nawet na takiego wspaniałego monarchę, a co dopiero mówić do niego na ty, więc mówimy albo wasza, albo jego majestat, albo wasz majestat, albo jego majestat, jego majestatyczność, coś w tym stylu musielibyśmy ułożyć. Oczywiście tego dzisiaj już się nie używa, już nikt dzisiaj tak do Felipe nie mówi, chyba że dla żartu majestad albo coś w tym stylu, mówi się do niego po prostu na usted, tak jak do każdego innego człowieka. Oczywiście mówiąc o nim, dodaje się bardzo często Don Felipe VI, czyli po prostu ten tytuł, tę cząstkę tytularną Don, czyli pan, tak jakby Felipe VI w tym momencie to występuje, jak się o nim mówi, jak się do niego zwracamy, czy też do jego szanownej małżonki, to będziemy mówili nie Vuestra Majestad, ani coś takiego, tylko po prostu na usted, jak do każdego innego pana albo pani. Jeśli jednak oglądamy seriale historyczne, tak jak właśnie Isabel albo Carlos, które są dostępne na RTV, czyli na tej stronie Radia i Telewizji Hiszpańskiej, można za darmo sobie oglądać z napisami. Polecam. Być może nie na samym początku nauki, przez to, że właśnie dziwnie gadają. Być może nie nauczymy się stamtąd jakichś codziennych dialogów i codziennych sytuacji, ale są to bardzo ciekawe historyczne seriale i też można się dowiedzieć, jak kiedyś się gadało w Hiszpanii. Chociażby trochę bardziej zbliżenie, no bo oczywiście jest to rekonstrukcja taka, żeby mimo wszystko serial był zrozumiały. W każdym razie zachowane są niektóre formy gramatyczne, których się wtedy używało, a teraz już się ich nie używa. Gdybyśmy mieli przed sobą księcia jakiegoś, nie króla, tylko kogoś niższego, wtedy moglibyśmy mówić do niego Alteza. Alteza to tak sobie jak u nas wasza wysokość, coś w tym stylu. Króla już tak nie nazwiemy raczej, ale księcia jak najbardziej. Tego oczywiście też już się raczej nie używa, chyba że jakoś niechcący przerwałem tutaj właśnie sesję zdjęciową młodym i piękniejszym ode mnie ludziom. W każdym razie, tak jak mówiłem, tego Alteza nie użyje się już, chyba że dla żartu być może ktoś tak zaczepi jakiegoś członka rodziny królewskiej albo na jakiejś oficjalnej imprezie, no to wtedy być może tak go mogą nazwać. W każdym razie też powiemy raczej usted do każdego innego członka rodziny królewskiej dzisiaj. Ale kiedyś mówiono oczywiście Alteza na porządku dziennym do kogoś takiego, kto piastował jakieś takie pozycje jak właśnie książęce, czy to pozycja księcia, czy to pozycja księżniczki, czyli czy to príncipe, czy to princesa, príncipe czy princesa, to było zawsze Alteza. Tak samo, jeśli ktoś był duque, no to w tym momencie jest to inny rodzaj księcia, księcia z nadania, a nie księcia rodowitego, nie księcia z rodziny królewskiej. Do duque raczej mówiło się już vuestra merced, na przykład vuestra merced, czyli wasza łaskawość. Od tego vuestra merced, tak a propósito, stworzyło się usted, bo to jest ta kontrakcja z vuestra merced na usted, czyli po prostu tak jak dzisiaj mówimy do kogoś na pan, czyli na usted, używając trzeciej osoby liczby pojedynczej lub ustedes trzeciej osoby liczby mnogiej, tak kiedyś mówiło się do nich vuestra merced albo vuestras mercedes i mówiło się zawsze Na vos albo na vosotros, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, czyli na wy. Drugiej osoby liczby mnogiej się używało, absolutnie nie drugiej osoby liczby pojedynczej. Tego zrobić byśmy nie mogli. W każdym razie innego rodzaju nobleza, nobleza, czyli szlachta, moglibyśmy ogólnie powiedzieć, no to nazywała się między sobą senior, po prostu senior, seniora, jeśli oczywiście była to jakaś pani szlachcianka, no albo senioria. Co ciekawe, też można było do kogoś takiego powiedzieć senioria, można było kogoś takiego zaadresować w ten sposób i też mówiło się vuestra señoría. W każdym razie są to już tytuły niższe. Zresztą senior mówi się, albo seniora, dzisiaj również do osób zwłaszcza starszych, ale i nie tylko. Jeśli chcemy być grzeczni, kogoś chcemy zaczepić albo zapytać kogoś o coś, możemy powiedzieć do niego senior albo seniora, perdón, albo caballero i tak dalej, i tak dalej, czyli albo pan, albo pani, albo kawalerze. Zresztą o pan, pani i kawaler mam już osobny odcinek, który nazywa się Usted zresztą i tam to wszystko tłumaczę, jak się dzisiaj zwracamy, więc nie będziemy się w to za bardzo zgłębiać. Za to wgłębimy się trochę bardziej w arystokratyczną mowę. Tytułów arystokratycznych istnieje w języku hiszpańskim oczywiście całe mnóstwo. Jest bardzo ciekawy artykuł na ten temat na hiszpańskiej Wikipedii. Zamieszczę ten artykuł w opisie. Jeśli będziecie chcieli, to odwiedźcie tę stronę i zobaczcie sobie, jakie przeróżne tytuły, przeróżne zwroty grzecznościowe, arystokratyczne istnieją w tym języku, jak zresztą w każdym europejskim języku, gdzie arystokracja miała zwyczaju bardzo się honorowo do siebie zwracać i bardzo się honoryfikować różnymi takimi zwrotami. My nie będziemy się teraz tym zajmować, poopowiadamy sobie bardziej o języku tym wcześniejszym i o tym, jak rozszyfrować coś takiego, co możemy usłyszeć na przykład w serialu Isabel, czy też w serialu Carlos el Rey Emperador. Jeśli wrócimy do tego pierwszego przykładu, który podałem, czyli quería hablar con vos, quería hablar con vos, co to znaczy? Chcę rozmawiać z wami, ale z jakimi wami? No, z wami wasza wysokość, albo z wami wasza łaskawość, albo jakiegokolwiek innego tytułu szlacheckiego byśmy tutaj nie użyli, czy też królewskiego. Chodzi po prostu o jedną osobę. Vos, mimo że to wy, to jest mimo wszystko jedna osoba. Dlatego quería hablar con vos może powiedzieć jedna osoba do drugiej wysoko postawionej osoby. Czy to szlachcic do szlachcica, czy to szlachcic do na przykład monarchy swojego. Tak powie, quería hablar con vos. Bardzo często można usłyszeć również, zwłaszcza w serialu Isabel, jeśli Isabel wydaje jakiś rozkaz, oni odpowiadają jej como os plazca. Como os plazca. To plazca to jest subjuntivo od placer, to znaczy, że como queráis, dzisiaj byśmy powiedzieli, na vosotros, czyli jak chcecie, como os plazca, jak wam będzie się podobało, jak chcecie po prostu, czyli przyjmujemy rozkaz i zrobimy to wszystko, co Isabel nam w tym momencie mówi. I zobaczcie, jak śmiesznie jest to stworzone. Como os plazca, mamy tutaj to os, które dzisiaj używa się na vosotros, prawda? Czyli co się wam spodoba, co się wam, jak się wam będzie podobało. Como os plazca w tym momencie. Mówią też do niej na przykład como gustéis. Como gustéis, Alteza. Como gustéis, Alteza, tak mówią do niej Alteza jeszcze zanim została królową na przykład. Czyli mamy tutaj czasownik gustar, ale użyty trochę archaicznie, użyty bez żadnego zaimka celownikowego, co jak wiecie, jeśli oglądacie moje filmiki, dzisiaj absolutnie nie jest poprawne. Como gustéis nie dość, że jest tutaj bardziej aktywny, że to jak chcecie, nie ma tego os, nie ma tego zaimka, nie ma tego jak się wam podoba, nie ma tego celownika, to w dodatku jeszcze mamy subjuntivo znowu, żeby podkreślić, że my zrobimy wszystko, co ta osoba rozkazująca do nas mówi. Wszystko to, czego chce, wszystko to, czego sobie życzy. A zatem to vos, tym zwracamy się mimo wszystko do jednostki, mimo że to znaczy wy. Tak samo jak kiedyś i u nas zresztą na wy się zwracało do jakiegoś szlachcica, czy też do króla. Też może być wasza królewska mość, na przykład mówiło się kiedyś. Tak samo właśnie tutaj mamy vuestra merced, mamy vos i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak vuestra majestad. Wszystko jest na wy. Jak się zatem zwracamy, jeśli tej noblesy, tej szlachty jest więcej przed nami, jeśli tej arystokracji jest więcej niż tylko jeden członek i rozmawiamy z wami, ale z kilkoma wami, no stąd właśnie to hiszpańskie peninsularne vosotros. Vosotros, czyli vos otros, czyli wy inni, tak jak już zresztą tłumaczyłem na samym początku kanału, jeden z pierwszych odcinków był właśnie o zaimkach osobowych, o zaimkach personalnych i tam tłumaczyłem, jak z vos zrobiło się vosotros, jeśli mieliśmy do czynienia z kilkoma zawodnikami, a nie tylko z jednym. Tak właśnie mówią na peninsuli, na Półwyspie Iberyjskim, w większości regionów Hiszpanii, ale na Kanarach już, jak bardzo dobrze wiecie, mówią ustedes, tak samo jak w większości świata hiszpańskojęzycznego po latynoskiej stronie. Również nie używają vosotros, a używają właśnie ustedes, czyli vuestras mercedes tak naprawdę, ale używają tego nie w drugiej osobie liczby mnogiej, czyli nie z formami takimi jak tenéis, podéis, queréis, hacéis, tak jak na vosotros normalnie, tylko Quieren, hacen, pueden, tienen, czyli z trzecią osobą liczby mnogiej, a nie z drugą osobą, tak jak na vosotros. Czyli jak widzicie, dzisiejsze vosotros odpowiada historycznemu hiszpańskiemu vos, czyli używało tak samo jak vos używało drugiej osoby liczby mnogiej, czyli tenéis, hacéis, queréis, tak samo vosotros tenéis, hacéis i queréis dzisiaj używamy na peninsuli w Hiszpanii. Ale vos argentyńskie, które dzisiaj się używa, nie tylko argentyńskie, powinienem powiedzieć, południowoamerykańskie, ale głównie używa się tego w Argentynie, używa bardzo ciekawych swoich własnych form gramatycznych, które aż takie swoje nie są. Pochodzą oczywiście od tych form na vos, czyli dzisiejszych na vosotros również. I są tylko trochę bardziej skurczone, bo mówi się vos tenés, vos querés, vos haces. Oczywiście nie z tym akcentem, nie z zetą, tylko vos haces. Tak się by powiedziało w Argentynie na przykład. Ale znaczy to tyle co ty, dlatego że oni nie używają zaimka tu, a używają zaimka vos. Właśnie tak jakby cały czas mówili na wy, ale do jednej osoby. To już bardzo dobrze na pewno wiecie, ale warto sobie zawsze przypomnieć taką ciekawostkę i skąd te południowoamerykańskie formy voseo pochodzą. Pochodzą właśnie od tego, że kiedyś mówiło się vos na wy, na wy pojedyncze mimo wszystko do szlachty. No i tak się właśnie przedstawia sprawa z tytułami szlacheckimi, z tytułami monarczymi i z tymi formami gramatycznymi, które im odpowiadają w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Polecam Wam również oglądanie seriali historycznych, jeśli takie Was interesują, i mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi będzie Wam trochę łatwiej zrozumieć, jak oni do siebie mówią, jak oni się do siebie zwracają, jak oni zwracają się do Isabeli czy do Carlosa i mówią como gustéis, majestad, albo como os plazca, majestad czy alteza. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was raz jeszcze stąd, jak już mówiłem na samym początku, jestem w Madrycie, w stolicy królestwa i jestem w Parque Retiro albo w Parque del Retiro. Stąd Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Ja będę już powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi majestatyczni patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to polecam wam, żeby to zrobić, dlatego że w ten sposób będziecie mieli łatwy dostęp do moich nowych odcinków. A jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.